Let's go, Aberka! Zaczynamy niesamowity odcinek, ponieważ nie możemy na dzisiejszym odcinku dotykać żółtego ani zielonego koloru, kumasz to?
Oj, to jest prawdziwe lapi papi. Nie można, jest to prohibido.
Tak, i, i stary, ten, ten wałek był y, żółty, więc y, na żółty musisz uważać i chłopie, musisz uważać również na zielony kolor.
Ale mnie nie dotknęło.
Na tej mapie chyba zielonego nie ma, ale wiesz czemu w ogóle z...
Nie ma, ale jest żółtego mega dużo.
Po, ej, stary, wiesz czemu w ogóle żółty i zielony? Ponieważ nie ma takiej mapki, żeby nie było zielonego i żółtego. Zawsze na jakiejś mapce jest żółty i zielony.
Ej, ale w ogóle ja nie widziałem na polskim YouTubie chyba takiego filmiku, że bierzesz dwa kolory i masz prohibido.
No. Aha, no i widzicie. <laughs> Więc ludziska, subskrybujcie, lajkujcie ten kanał, ponieważ y, to właśnie nie wiem, to nie jest chyba żółty, to mi się wydaje, że to jest pomarańczowy, ale wezmę emotkę w razie czego.
Nie, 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 ja bym to liczył jako pomarańczowy, no już bez przesady.
Tak, moim zdaniem właśnie też to była pomarańczowy.
No nie w razie czego, to jest pomarańczowy.
No wiem, ale widzowie, subskrybujcie i lajkujcie ten odcinek, ponieważ tutaj są odcinki ze Stumbla codziennie i naprawdę takich challenge'ów nikt w Polsce nie robi. Jesteśmy pierwsi, więc y, subik łapeczka musi być. A teraz pytanie!
Oj tak, let's go.
O, stary, tu jest zielonego sporo! Ej, bez kitu by można łatwo wejść.
Ej, jest, i jest żółty, i jest też żółty, bo, y, żółty jest na przykład na tych wałkach, stary, no nie?
No. Ej, bez kitu! Tak, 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 tak na wałkach.
Mm, te liny, liny są żółte.
Ej, więc, y, więc chłopie, powiem ci, te dwa kolory są naprawdę, naprawdę hardkorowe.
Ej, jestem strasznie szybki, patrz.
Właśnie widzę.
Ej, tutaj ta lina też bym powiedział, że jest taka żółta trochę, no.
Yy, no tak mi się wydaje, ten wałek chyba nie jest. Ten wałek jest drewniany, taki, o ile jest taki kolor w ogóle.
Nie, no on jest brązowy. Tu jest zielony, ale patrz, ale patrz, tutaj ta lina, a nie dotknąłem, ale ona była żółta, ona była żółta.
Tak, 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 tak. Tu trzeba, no tam musisz uważać. Ja tutaj też oczywiście, o, a ta lina chyba jest brązowa, już mi się wydaje, ta przy niebieskich, ale ta przy czerwonych ewidentnie. O nie, dotknąłem ją! Dobra, zwojdowałem już, no ją wojdowałem, dobra, no to mi się nie podoba, ludziska.
No to wojdujesz, to wojdujesz, mordo.
To mi się nie podoba, bo ja jeszcze przegram przez ten challenge i tyle będzie. I Aberka zdobędzie kolejnego winka, a ja...
Nie możesz przegrać challenge w Minecraft.
Y... O nie! Tu jest zielony! Dotknąłem zielonego!
Dotknąłeś? Oj, wojdowanko, wojdowanko, zdecydowanie.
Ja cię sunę. A pytanie, ty, ty przyszedłeś już całą tą mapę? Może tam jakiś żółty jest, y, y, a może tam jakiś...
Stary, popatrz gdzie ja jestem, popatrz gdzie ja jestem.
Stary, a może tu jakieś coś żółtego jest? Ej, poczekaj, mam pomysł pewien. Chodź na chwilę, mam...
No, mam też dobry pomysł.
mam y, poczekaj.
<laughs> I patrz co robię. Nie, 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 nie.
Nie, no stary!
Ty zrobisz wszystko, żebym nie przeszedł, więc ja to nie idę w twoje gierki.
<laughs> Wiesz co ja chciałem zrobić? Stary, ja chciałem złapać cię i dotknąć z tobą tą żółtej liny.
No.
<laughs>
No, skąd ja to wiedziałem, Bobek?
I to by było, stary, superanckie! A teraz mamy finał i pytanie, yy, w ogóle nie może dotykać żółtego i teraz dotykasz żółty, a teraz dotykasz zielony, stary, więc yy, to jest takie...
Ale, a, a, ale to nie jest jakby zależne ode mnie w ogóle, byku.
Yy, ale chłopie, o, ej, tu jest żółty, jest tu coś, i są już te pięści, no, a zielone coś tu jest, czy nie za bardzo?
Oj! Y, pięści są żółte. Pięści są żółte. I to jest akurat miejsce, które cię...
Co, co, co?
Jakiś zielony kolor tutaj się znajduje, czy nie za bardzo?
No jest palma, stary, jest palma.
Palma, <laughs> więc chłopie uważaj, żeby ci palma nie odbiła, bo jak ci palma odbije, to już po tobie ci powiem i naprawdę, i tyle po prostu po tobie będzie. O, widzę w ogóle, ej, ty w ogóle też stary jesteś żółty, ja cię nie mogę dotykać, bo będę miał przypał.
Kurde, aj prawie cię. A ty też masz w ogóle żółte nóżki, tak swoją drogą, mordo.
Ta, i mam w ogóle tęczę za mną, za mną stary jest tęczo, więc y, też musisz u... O nie, no cze...
Dobra.
Oj, teraz trzeba uważać. Na... Nie! No ty lamusie!
Dotknąłeś! <laughs>
No dobra, to wojduję w takim razie drugi raz. Nie, no chłopie! Chłopie, to jest finał, a ty mnie w takim...
Essa! Nie, tu jest kula, tu jest kula, nie.
O, no i spoko, no i niech się ta kula walnie w łeb i tyle będzie po prostu w temacie, bo to mi się ewidentnie, stary, nie podoba.
Nie, tu jest kula! No i ty zdążysz podejść do mnie!
No, yy, stary, sta...
O nie, nie pozwolę na to.
O! <laughs> Też dos...
Nie!
I kula cię!
Patrz, miażdży nas wszystkich naraz!
I teraz Bobek! Bobek leci, słuchajcie!
Nie.
Bobek! Bobek!
Nie, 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 nie!
Bobek! Dawaj, dawaj! Let's go!
Ja nie wierzę.
Bobek wygrywa! Stary Abra mocno śpi. My się go boimy.
Dobra, gościu, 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 weź tam idź, poszukaj, nie wiem, wieczorynki dla siebie, co?
<laughs> No. Aha, wiesz co ci powiem?
Ej, tu jest żółty!
Ja poszukam jakiegoś żółtego koloru, który przez przypadek dotkniesz. Co ty na to?
A nie dotknąłem na trampolinie, bo jestem super pro playerem.
A, no to lipa! O nie, no jak to mnie wa- O, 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 widzę, że jesteś super!
O kurde. O super, jestem pro playerem, faktycznie.
Super, normalnie pro player jesteś, stary, ci powiem. Naprawdę, pro player normalnie... Nie, co ja... Nie, dotknąłem żółte... Jeszcze dwa razy dotknąłem żółtego, stary.
A ja ani razu, essa, essa.
Dwa razy dotknąłem żółtego, więc dwa razy, słuchajcie, wojduję. I pytanie, jak tam ci idzie, Abra, bo ja ci za bardzo...
Stary, ja będę ich tutaj walił z piąchy.
Walić będziesz ich z piąchy?
Bum! Kurczę, no nie wyszło mi.
O, to jesteś dobry.
Tego walnę. No nie.
<laughs> Ale jesteś lamusek, ci powiem.
Ej, barierki dotkniesz, barierki dotkniesz tam.
Nie dotknąłem, nie dotknąłem, żadnej barierki nie dotknąłem. Patrz, stary. Naokoło normalnie szybkie przejście i szybka normalnie walnięcie aberki.
Dobra, nie no.
<laughs> Ej, stary, jesteś...
Wchodzę, to ja wchodzę.
Ej, co? To jest gracz! Stary, to jest gracz! To są gracze na milion procent!
No takie życie, no, nie mo-, nie, niemożliwe.
Ja jestem w totalnym szoku! Ej, dobra, stary, jest normalnie dwanaście, już trzynaście, czternaście osób zakwalifikowanych. Jeszcze, słuchajcie, jeszcze jedna osoba. Aha, ten nordycki wojownik to za bardzo, słuchajcie, tego dobrze nie zrobił. Ej,
Bardzo, on jest, on jest bardzo nordycki.
bardzo nordycki. A skąd ta pewność, że jest nordycki?
No stary, szczerze, szczerze to nie wiem.
E, w ogóle widziałeś, jaki nick odpadł, czy nie?
N-, n-, nie?
W ogóle jest tu jakiś typo sensei jestem, więc pozdro, bo to Polak, to pewnie może ogląda. Był stary taki nick, że zacząłbyś się śmiać.
No ale, ale miał napisane przez J, sensei?
Sensei, no nie wiem, znaczy nie, nie, że ten nick odpadł, inny odpadł, ale wam ludziska nie powiem jaki, bo był bardzo niestosowny, yy, tak, tak, stary.
Aha, dobra, taki nick, ej, to ja nie widziałem, mordo. Nie, nie do... O Jezus, nie dotknąłem, całe szczęście.
I tu w ogóle, tutaj mamy lipę, stary. Tu jest zielony!
Zapomniałem o tym zielonym.
Dobra, dobra, nie dotykam.
Dobra, szybko teraz tędy.
O, przeszedłem. A tu jest pomarańczowy akurat.
Cyk, mi też się udało. Tak, tu jest fioletowy i pomarańcz, więc chillera.
Dobra, ciach po bariereczce, ciach. O kurde, a co tutaj?
I teraz te wałki, te wałki.
Chwila.
Tu, tu na tych wałkach może być przypał.
Dobra, wchodzę na to, tutaj wchodzę na to, przeskakuję na to i z tego ciach.
Nie, nie. Dobra. O!
Nice.
Pff, co ja tu się wydarzyło, to ja naprawdę dotknąłem zielonego.
Tu jest zielony. Dotknąłem zielonego, nie, no muszę wojdować.
A tu jest, stary, naprawdę...
Źle.
No co tu się dzieje z tymi wał wałkami? Ej, dobra, to ja może tym, tym niebieskim przejdę.
No nie, dotknąłem. Dotknąłem czy nie?
Nie wiem.
Patrzyłeś czy nie?
Ja, ja nie widziałem cię, stary, w ogóle, ale wiesz co ci powiem?
Kurczę, bo nie chcę oszukiwać, ale chyba nie.
Ja teraz tędy tutaj przejdę. Dobra, to się chyba bardziej mi udało, w lepszy sposób. I teraz tutaj...
Dobra, tutaj stary przechodzimy chyba normalnie, tylko animację robimy, co?
Yy, ej, stary, tylko wiesz co ci powiem?
Tak mi się wydaje. Idę płakać.
Ja chyba już, ja już chyba nie dam rady, bo tam jest sześć... Nie, sześć osób.
Nie, stary, ale patrz, ale patrz.
Dobra, dam radę.
Ja robię drugą animację, bo wiesz, za dotknięcie każdego kafelka robisz jedną animację.
No. Tak, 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 tak. Teraz, czyli...
To już dwie musisz zrobić animacje.
Dwie? Jak to dwie?
No, no bo dotknąłeś, stary.
Ale odpadłem, ja tu wojduję od razu, czy jak?
No. Aha, dobra, że to liczymy jako wojdowanie, okej.
A to nie jest wojdowanie? Bo mi się wydawało, że to jest...
No stary, w sumie jest, w sumie jest.
No moim zdaniem jest!
O, dobra, i teraz animacja, no.
I teraz dwa razy animacja normalnie. Nie no stary, to, <laughs> to jest raz animacja.
<laughs>
Mam taką nadzieję. I teraz dwa animacja. I czekamy, stary, jeszcze na jedną osobę, ale powiem ci, ten finał.
Animacja numero quattro.
Ej, ten finał może być naprawdę bardzo ciężki, jak tu jest tyle graczy. To powiem ci, może być naprawdę problem. A jak zobaczysz, to są jeszcze stare polskie niki.
Animacja numero cinco.
E, numero cinco, czyli numer e, dwa? Czy, czy jak?
Pięć.
Aha, pięć. E, no tak, no tak właśnie myślałem. Tam patrzcie, ósma osoba się zakwalifikowała. I pytanie, co będzie w finale? Jak myślisz? Jak, jak myślisz, stary?
Stary, ja, y, water slide, water slide.
M, Emela tu jest, słuchaj, Boxer Michał, czy coś takiego tu jest. Tu są normalnie polskie niki. A teraz... O, Lavaland!
Dobra, pa ooo, dawaj, robimy to, robimy to, fest.
Ej, dobra, może być naprawdę ciężko, stary. Tu są naprawdę dobrzy gracze. Dawaj tego, y, tego, tego, kosmonautę. Jak coś z piąchy bij, bo on jest... Kosmonautę jak coś, stary, z piąchy, bo on jest naprawdę mega dobry i trzeba naprawdę, naprawdę uważać.
Okej, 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 kosmonauta, tak?
Tak, kosmonauta jest dobry.
I ten gość w różowej koszulce też jest graczem, właśnie odpadł.
A, no to, no to nie jest zły gracz.
Okej. Dobra, robić kosmonautę piąchą, czy nie?
Tak, kosmonautę walić, walić piąchą cały czas.
Dobra, dobra, dobra.
Normalnie, normalnie, stary... No... O! Ciebie też?
<laughs>
Ale kosmonauta poleciał!
Nie, ja też, ja też!
Nie, zakwalifikował się, co? A ty też?
Patrz! O, a widziałeś jakiego save'a zro...
No, to było...
Kurczę! Szkoda, że nie widziałeś, bo to było dobre na shorta.
Widziałem, widziałem! Takim kątem, kątem oka, ale bardzo dużym kątem oka. Dobra, kosmonauta znowu się zakwalifikuje.
Ej, robimy go, dawaj go, robimy go, no.
No co jest z tym kosmonautą, to ja nie mam pytań, ale jest naprawdę, stary...
Ej, to są wszystko chyba gracze, czy mi się tylko wydaje.
Tak, tu jest na pewno milion graczy po prostu, bo, dobra, kosmonauta, no, no... Dobra, ej, stary, to, to może być naprawdę ciężkie, bo w takim momencie...
Kosmonauta ma, ma rip, kosmonauta ma już rip.
Tak? Pewny jesteś?
Nie no, znowu przecież!
Nie, no... Stary, to jest gracz i to jest dobry gracz, a tu powiem ci, naprawdę jest sporo graczy, więc... Yy, o nie, o nie, o nie, o nie!
Aha, dobra, ja mam rip, ale poczekaj, poczekaj. Nie!
Tu jest przypał, tu jest, stary, już przypał się robi.
Ja nie.
Dobra, jak tam u ciebie? Co tam?
Stary, no ja przeżyłem, nie przeżyłem.
Prze... Nie przeżyłeś, Bo- Bobek wygrywa! Let's go, let's go!
No!
Stary, tutaj bez żółtego i zielonego to jest przerąbane, chłopie.
Lapi popi!
My nie możemy dotykać ani żółtego, ani zielonego, a tu stary wszystko jest prawie żółte i, i zielone.
Ej, ale dosłownie, patrz, tu są... A to jest akurat...
Aha, to, to jest zielone.
I farba jest y, y, innego.
Nie, no to, to jest... To jest... Nie, no znowu, słuchajcie, dotknąłem.
I stary, a tu środek jak?
To ja tu muszę środkiem.
Aha, po tej plamie musi... Ej, widzisz, jak my to musimy zrobić?
Ja tu środkiem, stary, to trzeba ewidentnie tylko i wyłącznie środkiem, a tutaj na przykład zrobić coś takiego.
Tylko uważaj, bo nawet na jakąś głupią kropkę nie możemy nacisnąć.
No.
Co? Ej, to jest niewykonalne. Patrz, mam pomysł, mam po...
Ej, to jest... Dobra, tutaj jest przejście.
Patrz, patrz i stoję tutaj. Widzisz mnie?
Cyk. Ja nie widzę cię, stary, ja się jestem full skupiony. O, ty jesteś już tam! Dobra, to ja lecę do ciebie.
Ale patrz, ja sobie jadę po prostu na tej srebrnej obramówce i się nie ruszam.
Widzę! Ej, ale stary, to jest zielony! Dobra, może mi się... Nie!
Ej, a powiedz mi, jak my mamy teraz to zrobić?
Nie, no nie! <laughs> E, tam końcówkę to ja nie wiem, stary. Ja nie wiem, jak mamy ją wykonać, ale...
Ej, mam pomysł. To będzie dotknięcie żółtego, ale innej opcji nie ma, a to jest na pewno najtrudniejsza opcja.
E, no nie, do, dotknąłem czy nie dotknąłem? Chyba dotknąłem. Ej, stary, ja ci powiem, ja nawet tym...
Zrobimy tak.
No znowu dotknąłem barierki!
Da się tak zrobić.
Ej, powiem ci, stary, ja mam trochę większy przypał niż ty. Ty już tam jesteś na samym końcu.
Poczekaj, ja, ben, ja będę ich tutaj klepał, żeby oni odpadali. Ja będę ich tutaj klepał.
No nie, no to, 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 co tu się dzieje? Teraz przyszedłem tą złą stroną. Cyk, teraz tutaj elegancko, dobra.
Kurde, przeszedł, no.
Jestem już naprawdę.
Oni już tu lecą, stary.
Ja tu, stary, lecę, już jestem niedaleko, tylko ja muszę czekać na tym, wiesz, na tym okręgu.
Stary, mam...
Ej, dobra, to się uda, to się uda, stary, nie bój żaby.
Ale ja nie... No, ej, nie da się, stary, ja nie mogę ich przytrzymać. Nie jestem w stanie nic im zrobić.
Poczekaj, ja nie wiem, jak tu przejść, jak tu tym? Dobra, to ja na, i, i te, i emotki, tak?
I animacje, i animacje, no.
Czy coś? Tak mi się wydaje. Czyli dwa razy, czy jak? Czy nie? Dobra, jedna...
Dwa razy, tak.
Nie, zlagowała mi się postać!
Ja, ja zrobię...
Dobra, teraz działa.
Co? Jesteś.
Cyk.
Ja poszedłem jakby barierką bokiem, ale po zewnętrznej stronie.
Dobra, jestem jako ostatni będę! Jako ostatni! Let's go!
Nice. Żeby, żeby nie dotykać jakby żółtego, tylko szedłem po niebieskim, bo innej opcji tu nie było po prostu.
Zakwalifikowany. Ale tam nie dotykałeś jakoś blisko, czy coś?
Serio, nie było.
Yy, znaczy w sensie, czy, nie, czy łapką nie dotykałeś żółtej barierki, czy coś takiego?
Co to, co? Może dotknąłem, ale to i tak była najtrudniejsza opcja ze wszystkich, jakie mogłem wybrać.
O, ej, tu trzeba uważać, zielone i, i ten, i żółte. Jest to coś zielonego? Chyba nie ma, nie ma tu nic.
Nie, ale żółty może tu być.
Yy, żółty może być, więc na żółty trzeba, ludziska, naprawdę uważać, więc yy, tutaj nie ma co.
Może tu być żółty, stary, wiesz?
Tu się trzeba naprawdę postarać, bo tutaj też osiem osób tylko się kwalifikuje. To nie jest, słuchaj, stary, jakoś strasznie dużo.
Mmm, soko cytrone.
Yy, yy, wywaliłeś się tam? Yy, nie pykło ci? To więc... Yy, Aberka, stary, musisz się w tym momencie postarać, bo to naprawdę nie ma żartów.
Mmm, soko cytrone. Tam na pewno są paski żółte. Na pewno.
Tak, i ta planeta w ogóle jest, ona jest żółta czy pomarańczowa? Nie wiem co...
Pomarańczowa mordo, pomarańczowa.
Okej, to jak... Te paski! Faktycznie to są stare paski! Ej, dobra, to trzeba naprawdę uważać. Teraz cyk, dobra, nie dotknąłem żadnego paska. Udało się i teraz tak, yy, tutaj nie wiem, tu jest chyba, to w ogóle jest całe żółte?
Ej, czy to jest poma... Dobra, nie wiem, nie dotknąłem?
Mmm, szoko cytrone.
Czy dotknąłem? Ej, stary, nie wiem, czy to jest pomarańczowe, czy nie, ale wiem, że leć prawym jak coś, dobra?
Które? Nie, tam, ej, te paski szczerze, tamte nie wiem, naprawdę. Tu wiem, że na tych platformach są żółte.
Dobra, ja też nie wiem. W razie czego sobie, słuchajcie, zwojduję i, i będę... Aha, znowu jestem w tym samym miejscu. Prawym jak coś.
Ej, wiesz co, tak, tak mało jest tutaj tego, żebym to zaliczył jako żółte, wiesz?
Dobra, jest. Ja prawym poleć, stary, prawym poleć i ja sobie zwojdowałem i ja już tym, jestem już, słuchajcie, na finale.
Czekaj, czekaj, bo ja staję, staję na białym. O, dobra.
Jestem normalnie już na mecie i teraz ciebie, Aberka.
Jestem. Jestem.
O, już ile osób się zakwalifikowało.
Strasznie trudny jest ten challenge, serio.
Ej, w ogóle ile osób się, stary, zakwalifikowało? Tu jakiś kościotrup i chłop normalnie biegnie i patrzcie, osiem na osiem.
Mm, szoko cytrony.
I teraz pytanie, stary, co będzie w finale? Czy będzie coś zielonego albo żółtego?
Yy, mordo, jest problem, bo stoisz na żółtym.
Ale, mordo, ty stoisz na zielonym.
O kurde, stoisz na zielonym.
Ale to ty stoisz na zielonym, stary, o co ci chodzi?
A ty stałeś na dwóch.
Ej, teraz, w tym momencie... Aha, y...
Mmm, szoko cytrony.
Ej, czyli tak. Poczekaj, jest to coś zielonego, bo żółte na pewno jest, a zielone?
Jest, jest zielony.
Tam...
Kwas wokół nas.
No to może pójść.
Tylko jest problem, że jak zwojdujesz, to, to w sumie to zwojdujesz.
No. Ale pytanie, zwojdowałeś kiedyś tutaj na tej mapie?
<laughs> Jakby...
Bo mi się wydaje, że bardziej cię laser zaatakował niż Void.
Stary, nie, mo, nigdy w życiu chyba, serio nigdy.
<laughs> Więc ogólnie jakby na tej mapie zwojdować, to by było dosyć śmieszne, serio.
Ale to są te żółte ogólnie na zewnątrz i tego uważaj, bo może ty i grasz w środku, ale ja raczej zawsze staram się trzymać boków i serio ja po tym żółtym często chodzę.
No, ja jestem raczej... Nie! Jo, co to było? Co to było, stary? Jakbyś to zobaczył, to ja cię sunę, po prostu I Q milion. Chłop mnie normalnie walnął.
Dobra, patrz co robię, patrz co robię, patrz co robię.
E, o, jesteś na, jesteś na czarnym.
Widzisz?
Co ty, stary, robisz? Jeszcze zaraz przegrasz i tyle, stary, w tą... Aha, ty chciałeś... Nie, no ja zaraz cię walnę.
Mmm, gaga gugu.
Nie, nie!
Goofy ja.
Ja już miałem naprawdę gorąco. W pewnym mo- Nie! Nie! No i, i stary!
Ok! No kurde, jak ty to przeżyłeś, chłopie?
Stary! Dobra, masz, teraz ty lecisz.
Nie!
Dobra, tobie się udało, stary.
Proszę mnie zostawić.
Tobie się udało.
Jestem biednym aberką.
Tobie się udało.
A może, a może, ej, podpiszmy pakt o pokoju.
Dobra, to bez animacji, stary, bez animacji. Ża- Wow, teraz jest już tego...
Dobra.
Dobra.
Dobra. Ciach, essa, stary, jestem taki cold.
Dobra, full skupienie. Ja też jestem cały.
Jestem taki cold.
Ja, ja, wiesz, w ogóle to jest takie...
Nie! No kurde, ej, mam to samo, co miałem kiedyś jeszcze.
Yes! Let's go! Abra! I co, uda nam się?
Lapi papi.
Stary, bez żółtego. Tutaj jest sporo tego żółtego.
Mmm, czeko cytrus.
Hej, patrz, stary, na to. Teraz cyk, normalnie bokiem. Nie! Ty la... Ty lamusie... Aha, wpadłeś pod mapę? Wpadłeś pod mapę i bardzo ci dobrze, Aberka.
Widziałeś, gdzie jestem? Jestem na samym początku.
Tak, bez kitu wpadłeś pod mapę i to było za tą łapkę. No. Nie! Nie, no muszę wojdować. Nie, no to jest żart. Nie mów, że będę na samym początku.
Stary, ja chyba też, wiesz, żeby było fair, to chyba też zwojduję.
Nie, dobra. E, ja zwojdowałem w takim razie te kulki teraz, dobra, i teraz...
Nie, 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 szybko, Bobek, rozpędzaj się! Ej, dobra, to jest stary przerąbana mapa.
Dobra, wojduję, stary, wojduję, no, niestety.
To jest przerąbana mapa! Dobra, teraz mi się uda.
Jest szansa, że ja przejdę w ogóle?
Yy, jest, jest spora szansa, że przejdziesz. Wydaje mi się, że nawet jesteś stary przede mną, więc jakbyśmy teraz nie dotknęli żadnego żółtego, to...
I dotknął!
Dobra. Nie!
<laughs> Dobra, teraz to już naprawdę na speedzie robię.
Gościu! Nie! Nie! Dobra, ja mam przypał, ja mam przypał, stary, ja mam przypał, ja mam przypał, ja mam przypał!
Dobra, dotknąłem różowego.
Teraz szybko!
Dobra, jestem.
Proszę! Pro... Jestem! Jako szesnasty!
O kurde, ej, masa...
A ty?
Nie no, ja byłem tam chyba dwunasty.
A ty? Ja cię sunę, dobra, jako szesnasty, stary, ja już myślałem, że mi się nie uda. A to taki normalnie styk, że ja cię po prostu sunę. Teraz pytanie, co będzie za mapa? O, lapi papi!
Mmm, czeko cytrus!
C, y, co to jest jakiś czeko cy, cytrus? O,
Ej, ty nie mów, że ty nie znałeś tego trendu na TikToku, że mmm, szoko cytrona.
y, no, za bardzo nie, bo ja TikToka ogólnie nie mam.
Ej, dobra, gościu, a ty w ogóle masz internet w domu?
E, internet mam, ale nie mam TikToka, nie mam...
Ej, dobra, nie, bo teraz, teraz Bobek myśli, że to ja jestem tym dziwnym, ale weźcie mu napiszcie w komentarzach, że to on jest ten dziwny, że nie wie, co to jest szoko cytrona.
No. <laughs> Ale stary, co to jakiś soko cytrus czy coś takiego?
Ej, nie, na pewno to znasz. Na pe- niemożliwe, że tego nie widziałeś.
Nie znam! Ja nie mam TikToka!
Na pewno widziałeś ten trend.
Ja na, słowo normalnie daję.
Niemożliwe, że te... Co, mamusia ci zabroniła TikToka?
Ale nie, no stary, TikTok moim zdaniem, ja w ogóle nie potrafię TikToka, bo ja, ja naprawdę nie lubię, serio.
Mm, szoko cytrona.
O, ej, stary, tu jest bardzo dużo zielonego, musisz uważać, stary.
Dobra, pokażę ci coś, pokażę ci coś.
No, podłoga to, to, ej, stary, tu będzie podłoga to trawa.
Tylko patrz na mnie, patrz na mnie. Patrz, patrz, patrz.
<laughs> No. Uuu, ale jesteś szybki. Uuu.
Ale ty widzisz sport? No.
No, ej, stary, jak jest podłoga to lawa, to my robimy podłoga to trawa, bo zielonego nie możemy dotykać.
<laughs>
<laughs> Podłoga to trawa, uważaj.
Patrz, teraz z tego na to.
Ej, tam było, to było naprawdę szybkie, co zrobiłeś.
Kurde, no i źle skoczyłem i przez...
A ja widzisz, że jestem Bobek, a znaczy Bobek.
Nie.
<laughs> A Vera, a to jest finał, a Bobek jest naprawdę sprytny i Bobek jest naprawdę szybki.
Nie, to w ogóle. No nie, jeszcze kula, nie? No.
Ej, stary, patrz jak mi idzie!
Nie, dobra, stary, wiesz co, ja, ja jestem na samym początku, ja się bawię po prostu, nie?
Jak to, jak to jesteś na samym... Ej, stary, dawaj do mnie, bo będzie mi przykro, stary. Ja tu czekam i ja nie przejdę, dopóki ty nie przyjdziesz.
Jezus, nie, nie, no ale stary, ty musiałbyś zobaczyć, co ja robię teraz.
Co? <laughs> Co ty robisz? Bo ja za bardzo cię, stary...
Jeżeli ktoś jest słaby w tą grę, to niech spojrzy na...
No. Wow, let's go! Ej, gdzie ty?
Ja nie wierzę, Boże święty, zabierzcie tą grę ode mnie, nie?
Ej, nie! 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 Typek wygrał! Nie! Jest! Bobek wygrał! Ja cię po prostu sunę, co to ryż bez dotykania żółtego i zielonego, jak to wszystko prawie jest żółte.
Ej, ja, ja, ja usuwam tą grę. Ale, ale, ej, są zielone piłki i są żółte rzeczy.
<laughs> Bez kitu.
Kurde, co ja mam zrobić?
Ej, więc y, ja powiem ci tak.
Nie, muszę przejść bokiem, muszę przejść bokiem i liczyć na to, że nie dotknie mnie zielony.
Bokiem, bokiem, tu jest tylko i wyłącznie... A ja wiesz co?
Dobra, nie dotknął.
Nie, piłka mnie walnęła! Co jest grane, stary?
No to stary, wojdujemy czy tu animację?
Nie, no...
Bo to się w ogóle da zwojdować?
Właśnie nie wiem, jak tu wojdować, właśnie, właśnie nie wiem za bardzo.
Dobra, słuchajcie, ja mam je...
Da się tu do... Nie da się, bo jest barierka.
Da się? No nie da się, która też jest stary żółta.
A nie, da się, stary, pobiec tam w przód i tam zwojdować.
A tutaj, tutaj się da, tak, w tym, w tym miejscu się, słuchajcie, da, więc...
Ale to będziesz miał checkpoint i tak.
Yy, więc ja w tym...
Patrz, czekaj, skoczę.
Ej, nie, poczekaj, ja skaczę i tak będzie spoko.
Ale dobry jest checkpoint, dobry, taki właśnie, że cię cofa, że cię dobrze cofa. No.
Yy, no właśnie też mi się wydaje, że tutaj jest checkpointik spoko, a tutaj trzeba środeczkiem, stary, tu trzeba środkiem, ewidentnie, stary, tutaj trzeba, no nie, dotknąłem żółtego, czyli znowu muszę spadać, znowu, słuchajcie, muszę lecieć, a teraz yy, ten końcówkę to ja się postaram, no nie, no ja cię sunę, ja cię po prostu sunę, to będzie, stary, przerąbane, dawaj, dawaj na pełnym, jest, zrobiłem to, let's go, dobra, animację to jeszcze w razie czego zrobię, żeby nie było.
Uczciwy, uczciwy, no. Tak, zdecydowanie środek, no. Dobra, okej, jestem tutaj. Kurczę. Tak, końcowa, no. Ty jesteś, nice! Kurczę, dobra, ej. Ja spróbuję, spróbuję tak, spróbuję tak, spróbuję tak, spróbuję tak.
Ej, stary, dawaj, bo tu już dziesięć osób jest i...
Nie!
Ej, trochę za wcześnie, za wcześnie, stary, naciskasz, za wcześnie naciskasz, ci powiem.
Ale ty musisz, stary, najwyżej, jeżeli mi się nie uda, no.
Naprawdę naciskasz za wcześnie. Dobra, ja się już, stary, kwalifikuję, bo jest lipa!
Nie! Ej, dobra, totalnie za trudne wyzwanie, stary, jest.
Nie, no afera! Ej, moim zdaniem, ej, bez kitu, jeden nawet żółty kolor jest ciężki.
Totalnie.
Jak mamy żółty i zielony, to dosłownie tyle mapek odpada, że ja cię po prostu su... No, yy, yy, Aberka, yy, jestem w niebieskich, dajcie, jestem w niebieskich, dobra, czyli mam szansę, mogę bronić.
<laughs> Ale trawa jest zielona.
Dobra, ale mogę bronić, stary, będę na obronie.
Idziesz, stary, w, albo w, ponie, w pole karne, albo idziesz, yy, po tych niebieskich bandach możesz biegać.
Yy, ale ja nie mogę żółtego, stary, dotykać, więc tak, tak, tak jest lip. Oha, y, do, dobra, dobra, y, wiesz co ci powiem?
Za każde dotknięcie robisz animację, stary.
Za każde dotknięcie, to poczekaj, to ja już muszę w takim razie jedną animację zrobić. Ale wiesz co, stary, wydaje mi się, że ta giereczka jest wszystko w rękach moich teammateów, a jak patrzę na razie... Ej, nie mogę... A, teraz mi animacja zaczęła działać, działać.
A ty bronisz teraz, tak? Ty jesteś obrońcą.
Tak, ja jestem obrońcą.
Ej, no to szczerze, dobra, dobra sprawa moim zdaniem.
Tak, a wyobraź sobie, jakbym był, był...
Dobrze tutaj, patrz.
O, dobra. O, dotknąłem.
I animacja, ciach.
Nie! Dobra, obroniłem to! Widziałeś, co ja zrobiłem?
Dobra, ale animacja, no co to za oszustwo?
Dobra, robię animację, stary, robię animację w tym momencie i proszę wbijcie gola, moi, proszę wbijcie gola.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Będą dwa, będą dwa nawet, stary.
Dobra, obroniłem animację, muszę znowu, znowu animację.
Dobra, animacja.
Ej, nie wbili?
Kurde, tam ktoś...
Nie wbili ani...
Patrz, jaka piła leci, patrz, jaka piła leci.
Nie, nie! Dobra, obroń...
Ale obronił.
Nie, dobra, znowu animacja, co tu jest grane?
Leci piła, stary, leci piła.
Kolejna! Szybko, Bobek wstał! Jest, jeden, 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 nie, nie!
Ej, jest jeden jeden, jest jeden jeden, mordo.
Dobra, obronione. Coś tu leci, leci! Ja, stary, to nic nie widzę, chłopie, to mi ta bramka przeszkadza.
Ale animacji nie zrobiłeś, mordo, zaległej.
Nie zrobiłem? Ja nawet nie wiedziałem, że ja dotknąłem zielonego.
No jedną. Dobra, teraz, teraz jest fair, teraz jest fair.
Ej, stary, to jak coś to mi... Dobra, jak coś...
dwa jeden, dwa jeden macie, macie dwa jeden.
dwa jeden, dobra, dobra, bro... Jest, to jest obronione. Ej, dobra, dwa jeden, stary, mam szansę! Ja cię sunę, ja cię sunę.
Utrzymaj to, stary, utrzymaj to. Może nie wyskakuj poza... Nie, nie używaj podwójnej spacji, bo wtedy wylecisz poza pole karne.
Dobra, tutaj, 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 ale wiesz co? Ona wtedy musi jakoś... O, patrz, co zrobili! We dwóch oddalili ode mnie, dobra, to jest dobre. To jest, słuchajcie, dawajcie dziesięć sekund jeszcze, żeby teraz nic się nie wydarzyło.
Dobra, osiem sekund, serio, no.
Proszę, Proszę, sześć sekund, żeby tu się nic nie wydarzyło.
Dobra, masz to, masz to, nice.
Dobra, mam to! Let's go! Ej, dobra, to, to stary, ta piłka nożna była najcięższa w moim życiu piłka nożna, naprawdę.
Lapi papi.
Nie grałem jeszcze nigdy w cięższą piłkę, jak nie można dotykać żółtego ani zielonego.
Stary, na W F-ie nie bywało ciężej? Na pewno bywało.
Nie, no, no, y, oha, y,
Ej, tu jest i żółty, i zielony.
y, stary, ale tego zielonego tu jest, na, tu są animacje, czy mam wojdować, czy jak to mam robić, bo ja...
Stary, tu wojdujemy, ale akurat ten zielony to go na pewno nie dotkniesz. To jest strasznie S tutaj nie dotknąć.
Dobra, to ja y, tutaj sobie elegancko... A to jest żółte czy pomarańczowe? Jak to, co to jest?
To jest, to jest pomarańczowe, to zostawiamy, ale barierki są żółte i na sam koniec te kafelki, które wychodzą ze ściany, one mają żółty pasek, musisz uważać.
Dobra, to jest pomarańczowe. Tak, bez kitu, więc dobra, teraz tak, cyk elegancko, żeby tu nie wojdować, bo tu może być... Ej, stary, to jest naprawdę... Nie! Muszę wojdować! I...
Nie, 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 tu animacja, bo tu masz ściany, stary, tu są ściany, no to kurde, jak ty chcesz wojdować?
Aha, dobra, to, to poczekaj, to naciskam animację, w takim razie naciskam...
Tu normalnie animację robimy, ciach.
Ej, dobra, ja chyba tego, stary, nie wygram, nie wiem, czy mi się uda.
Ale tu już jest wojdowanie, tu już jest wojdowanie.
Eee, dobra, to może mi się uda, cyk, elegancko tutaj.
Gość to wygrał, gość to wygrał, stary.
Wygrał to za pierwszym razem! Co?
Lapi papi.
LOL! Stary, wiesz co, nie może dotykać zielonego koloru, a jego tu jest naprawdę, naprawdę tu jest go mega sporo i jak myślałem, że stary, o, emo, no nie, no czemu cię nie walnęło piąchą?
Jest to prohibido.
Co to ma być?
Stary, nie wiem, po prostu jesteś strasznym szczawiem.
Stumble! O, <laughs> pozdro, abra, i co tam, e, walnięty normalnie w łeb, ty jesteś!
Gratuluję, gratuluję, bardzo dojrzały jesteś, bardzo.
O, tutaj trzeba uważać i tutaj, dobra, tego rycerza trzeba rozwalić, bo on się zapewnie czuje.
Uderzanie kolegi, fajnie, fajnie.
Nie! Nie!
Coś się tu zapewnie czuje chyba, tak mi się wydaje, no, no, no.
Pff. Ja ci dam, ty lamusie, zaraz cię złapę i normalnie cię za, te, za tego, za tą, e, jakby to powiedzieć, za ten e, ogonek.
<chuckles> Za ten koniuszek banana, no.
No, o to mi właśnie chodziło. Za ten koniuszek cię wytarmoszę i tyle będzie w temacie, naprawdę.
Zielone jest prohibido.
Tyle, stary, będzie w temacie, wy, wytarmoszę cię normalnie. I teraz szybkie, no, o nie, zielony dotknąłem!
Robię deb, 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 deb. Robię deb.
No i ja, oj, znowu dotknąłem.
Robię zielone, zielone, robię sobie zielone.
Ej, kuma... <laughs> Sobie, sobie, zielone. Łańcuch yy, na mnie mielone.
Mielone, mielone. Kurczę, prawie, no.
O ty, o ty lamusie, o ty kurde, ty, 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 no nie, dawaj, dawaj, na piąchę, jeden, jeden na jednego, no dawaj, dawaj.
No chodź tutaj, no. No chodź tutaj, no.
A? O nie, co?
No, no chodź, no chodź na piąchę, no chodź jeden na jednego, no.
Jak ty, dobra, dawaj, taki jesteś sprytny, no dawaj, chodź, no.
No chodź, no chodź, no dawaj.
No chodź, lamusie, no dawaj, no dawaj.
No taki odważny byłeś, no to chodź, no to podejdź, no.
No dawaj, no chodź, no chodź, stary, taki jesteś lamus, a?
No podejdź, no. Nie, to wiesz co, to ja sobie może jednak wejdę, bo ja się zmęczyłem.
Nie, a ty, dobra, patrzę jak klauna, normalnie walnę w łeb tyle i tyle normalnie w temacie. I ty, Oberka, wiesz, że jesteś lamusem?
I co, i co, lepiej się czujesz, że kogoś uderzyłeś? Uważa, pochwalasz takie zachowania?
Eee, właśnie nie pochwalam, ale ty chciałeś mnie normalnie walnąć, więc tyle w temacie, stary.
Ale tego nie zrobiłem.
Walnąłeś mnie, przynajmniej próbowałeś, więc...
Kiedy?
Eee, to na poprzedniej arence mnie walnąłeś, o i, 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 i.
E, na tej chyba też, ale nie, nie, nieważne, nieważne, nieważne.
Eee, no, o właśnie, walnąłeś mnie i przez ciebie się musiałem zrobić kółeczko od nowa. Okej, Los Templet!
Oj, karamba!
Ej, to te, stary, tej mapki nie spodziewałem się, bo już mieliśmy ją na finale i nie spodziewałem się jej szczerze na półfinale. To jest ostatnia mapka.
Pięść jest bardzo żółta, bardzo żółta, jak mój kolor
Yy, bardzo żółta!
O, patrz, a ta, ta pięść jest czerwona, stary.
Gratuluję, dojrzały, dojrzały gracz, dojrzały gracz Stumble Guys, no.
To jest y, czerwona pięść, więc y, oj, trzeba uważać, uważaj, wow, udało się! Lapi, p- pff, serio?
No tak, no właśnie tak, właśnie tak, gratuluję, gratuluję, tak, tak, tak.
Naprawdę, naprawdę, naprawdę ludziska. Normalnie tam była jedna sekunda, żeby się udało, a Bobkowi nie wyszło, więc, y, ale dobra. Nic się nie dzieje, Aberkę doganiamy i...
Bo jesteś strasznym lapi papi jesteś.
Iu! <laughs> O!
Ej, dotknęliśmy czy nie?
Właśnie nie wiem, chyba tak, tak mi się wydaje, więc y, stary, spadaj w tym momencie.
Kurde, idę wojdować w takim razie, no.
Ja w ogóle ci po głowie... O nie! Nie! Ty chyba dotknąłeś, stary, po brzuchu.
Nie.
Chyba mi się...
No i kiedy?
No chyba mi się wydaje, że jak po...
Dobra, to idę wojdować, ale serio, dam sobie rękę uciąć, że...
Nie wiem, ale dobra.
Ej, patrz!
<laughs> Masz farta.
<laughs> Gdzie mam respa?
Masz mega stary farta, więc...
Ale to jest właśnie oliwa sprawiedliwa, to jest właśnie oliwa sprawiedliwa, bo nie dotknąłem fest.
Y... Ta, to nie jest, no oj, patrz, i to jest oli oliwa sprawiedliwa, że normalnie jeszcze się okaże, że będziesz pierwszy. I to jest y, w ogóle niesprawiedliwa gra. Moim zdaniem naprawdę tu nie ma totalnie... No i mi chciałeś walnąć i lecę!
Nie!
Le <laughs> To jest stary oliwa sprawiedliwa, tyle ci powiem. To jest oliwa sprawiedliwa. No nie, no złapał mnie. Chłop mnie ewidentnie złapał, ale wiesz co ci powiem?
<laughs> Nie ma wchodzenia, Lisek, nie tym razem.
Ja cię kwa... Y, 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 nie, nie dasz Liskowi przejść?
Dobra, kula, proszę mnie wrzucić.
Będziesz taki hamem?
Proszę mnie wrzucić.
Aha, e, twierdzisz, że ta kula cię... E, no faktycznie cię w sumie wrzuciła.
Właśnie to zrobiła.
Ej, bez kitu, stary, tak... Patrz, Lisek się w ogóle kwalifikuje. Znajdę Liska? Nie, chyba już nie znajdę Liska. Chyba ewidentnie nie znajdę Liska.
Siemano, Lisek.
Ale stary, tam w ogóle ile osób biegnie, to ja... O nie, no ten clown to trochę mu nie wyszło.
Oj, no nie, no.
I, i, i temu clownowi też nie wyszło, bo dotknął tylko...
Nie.
O, stoisz na żółtym, odpadasz. O, o i na zielonym, stary.
Nie.
Więc odpadasz dwa razy i tyle ci powiem. A teraz finał.
A, to w ogóle wyjdę z gry, wyłączę grę.
Aha.
O.
E, e, a pytanie, e, jak my skak- skaczemy na te żółte, to się wtedy robi e, czerwone, czyli my tak jakby na żółte, czyli my na żółte nie skaczemy, czy jak?
<laughs> Ej, co my mamy to zrobić, stary? Robi się czerwone. No dotykam, stary, i uaktywnia.
Jak, jak? Czy, e, czyli, e, e, <laughs> ej, też mi się stary tak wydaje, no ludziska, i jednak ja bym chciał wygrać i Aberka by też, ale jak?
Ej, dobra, ja nie wiem, no chyba ta gra po prostu jest poza challenge'em. No bo co ja mam zrobić? Ej, dobra, to zróbmy tak, że musisz dwa razy podskoczyć, żeby jakby odbić się potem od czerwonego, czaisz, nie?
Czyli, aha, dobra, czyli dotykam, yy, czyli dotykam żółte i potem od, odbijam się od czerwonego, tak?
Widzisz jakby co, o co mam na myśli?
Tak jak teraz, czy nie?
Tak.
Yy, yy, dobra, ja nie wiem, yy, o, a kumam!
No, możesz na mnie popatrzeć, bo ja nie wiem, jak ty robisz, stary.
A, nie! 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 Spadłem na sam dół! Co ja zrobiłem?
Oj, kar...
Co to było?
Bobinio.